Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj chcę przedstawić Wam album. Motywem przewodnim albumu są konie dla dziewczyny pasjonatki. Album wykonany jest na 18 urodziny dla Angeliki. Napis na okładce jeszcze nie jest skończony. Zobaczycie na zdjęciu, jak w ostateczności będzie wyglądał. W wielu miejscach albumu są takie karteczki na zapiski. Każde miejsce na zdjęcie oznaczone jest stempelkiem z formatem zdjęcia. Grafiki są tak umieszczone, by można je było zostawić. Miejsca na zdjęcia w większości przypadków są pochowane pod spodem. Album przygotowany jest na zdjęcia formatu 10 na 15. W kilku miejscach można umieścić zdjęcia formatu 13 na 18. Tutaj jest magnesik przytrzymujący te klapki. W kilku miejscach są również cytaty. Album jest przygotowany na minimum 60 zdjęć. Jednak można tę liczbę spokojnie powiększyć, gdyż na przykład tutaj miejsca na zdjęcie nie liczyłam, a w związku z tym, że po drugiej stronie jest taka sama grafika, podobna, można spokojnie również tutaj zdjęcie umieścić. Angelikę gorąco zachęcam, by troszkę się pobawiła, uzupełniając ten album. Można sobie zdjęcia powycinać i tak na przykład jak tu mamy serduszko, tak samo tu na dole wkleić zdjęcie w kształcie serca. Tutaj mamy dwie głębokie kieszenie, bilecik na zapiski, troszkę większa karta na zapiski, mata na zdjęcia, książeczka na 4 zdjęcia i wyjątkowo tutaj możemy wkleić zdjęcie formatu 13 na 18. Tak jak mówię, głównie są tu zdjęcia formatu 10 na 15, te trzynastki są sporadycznie.
Tutaj kolejny magnesik przytrzymujący klapki na zdjęcia pionowe. Środek albumu to dwie klapki podnoszone do góry. Tutaj również możemy umieścić dwa mniejsze zdjęcia lub zdjęcia 13 na 18. I tu klapka na zdjęcia poziome. I tu klapka na zdjęcia pionowe. I tak samo na środku tutaj nie liczyłam zdjęcia, ale spokojnie jakieś mniejsze czy przycięte zdjęcia można wkleić. Kolejne dwie strony, kolejne dwie klapki. Tutaj również mamy magnesik. Graf jest kontynuacja wzoru. Tutaj trzy zdjęcia. Znowu bilecik na zapiski. Kolejny cytat. I w kieszeniach mata na zdjęcie. I taka grafika z tyłu, również miejsca na zapiski. Po drugiej stronie podobny układ. Bilecik na zapiski. Miejsce na trzy zdjęcia. Kolejny cytat. I w książeczce, i w kieszeni grafika i mata. I ostatnie dwie strony. To jest chyba moja ulubiona strona. Bardzo lubię robić takie dwie narożne kieszonki. W nią wkładam matę, aby te kieszonki przytrzymywała. I otwierają się na dwie strony. Tutaj mamy małe kieszonki na bileciki, na zapiski. Na środku miejsce na cztery zdjęcia. Pod spodem podkowa z koniem i na prawym skrzydełku również kieszonka z karteczką na zapiski. Bardzo podobny album już kiedyś był na kanale, wykonany również z tych samych dwóch kolekcji, ze Stamperii oraz z Mintaja. Jedyna różnica to korzystałam teraz z innych dziurkaczy. Kolejny cytat i miejsca na kolejne zdjęcie. Będzie mi bardzo miło, jeśli skomentujecie ten album, ten film. Napiszcie, czy Wam się podoba. A tymczasem cieplutko Was pozdrawiam. Pa, pa!